No, witaj ponownie. Przeprowadziłem Cię już przez krótki proces relaksacji, rozluźnienia, ucząc Cię na nowo, jak odzyskać kontakt ze swoim głębokim wewnętrznym spokojem. Zajmowaliśmy się też tym, jak sobie poradzić z katastrofizowaniem, z negatywnymi myślami pod postacią wewnętrznych głosów. Teraz zajmiemy się negatywnymi scenariuszami, filmami i obrazami, które również mogą przeszkadzać w czuciu, w czuciu się spokojnie i na luzie. Zatem jeżeli Twoim, że tak powiem, ulubionym sposobem na stresowanie się jest tworzenie w swojej głowie jakichś obrazów, negatywnych konsekwencji tego, co może nastąpić, czy nawet wręcz filmów, horrorów tego, co się, dotyczących tego, co się może stać, to jest to nagranie właśnie dla Ciebie. Zatem usiądź sobie wygodnie. Znowu, zajmie to zaledwie kilka minut, ale nauczysz się bardzo szybko, jak panować nad tymi obrazami w swojej głowie. Zatem zamknij oczy i przywołaj tylko na chwilę jeden z tych katastroficznych obrazów lub tych straszliwych filmów, którymi się zadręczasz. Zwróć uwagę na to, jak, jaka jest wielkość tego obrazu lub filmu. Również w jakiej odległości przed tobą ten film lub obraz się znajduje. Czy jest bardzo blisko ciebie, czy może w pewnym oddaleniu? Czy jest to wyraźny film, czy też trochę może niezbyt wyraźny. I teraz zacznij po prostu od siebie oddalać ten film lub ten obraz coraz bardziej i bardziej, obserwując, jak on maleje do rozmiarów takiego małego znaczka pocztowego. I zauważ, jak się przy okazji zmieniają twoje odczucia.
Dla większości osób tak jest, że duże i bliskie obrazy działają znacznie silniej niż małe i oddalone. Zatem oddal go nawet jeszcze bardziej. No, na, tak gdzieś na piętnaście, dwadzieścia, może nawet na, na trzydzieści metrów. Tak, że się musisz wysilać, żeby zobaczyć, co tam jest. Na tym małym, zamazanym obrazku. A teraz obróć ten obrazek na drugą stronę. Na tej drugiej stronie zobaczysz obraz siebie samego lub siebie samej, pełnego wewnętrznego spokoju. I zacznij teraz ten obraz przybliżać, czując, jak narasta w tobie głęboki, wewnętrzny spokój, coraz głębiej i pełniej z każdym kolejnym oddechem, relaksując się i rozluźniając w najbardziej przyjemny sposób. I możesz znowu wrócić do tego oddychania swoim sercem, wyobrażając sobie, jak z każdym kolejnym wdechem wdychasz spokój, wdychasz relaks, wdychasz poczucie głębokiego wewnętrznego komfortu, czując, jak to uczucie spokoju z każdym oddechem dociera do każdej komórki, każdego nerwu, stając się Twoim zwykłym sposobem życia. Mieszkam nad morzem. Niedawno spacerowałem po brzegu, obserwując przewalające się fale. I pomyślałem sobie, jakie to dziwne, że na powierzchni morze może być wzburzone, może być spokojne, ale w głębi zawsze panuje spokój. Właśnie tak. Pozwalając, by to uczucie spokoju narastało coraz głębiej i coraz pełniej z każdym kolejnym oddechem, pozwalając, by ten spokój się rozprzestrzeniał, nawet wychodząc tak jakby poza twoje ciało, wypełniając pomieszczenie, w którym się znajdujesz, wypełniając cały dom, w którym teraz jesteś, wypełniając całe miasto, cały świat, cały znany wszechświat, a także nieznany wszechświat, gdyż w tym, co jest nieznane, znajdują się nowe źródła i jeszcze głębszego spokoju, jeszcze większej pewności, że masz w sobie wszystkie zasoby potrzebne są tobie, by poradzić sobie ze wszystkim, czując się naprawdę swobodnie, odzyskując pełną, emocjonalną wolność. Wolność od tamtych wszystkich dawnych strachów, lęków, niepokojów. Emocjonalną swobodę, by czuć się naprawdę dobrze, naprawdę komfortowo, wiedząc, że masz w sobie ogromną moc, ogromne możliwości, które sprawią, że cała reszta twojego życia będzie nawet jeszcze lepsza, niż w ogóle możesz to sobie teraz wyobrazić. Właśnie tak. A dzisiaj w nocy, gdy będziesz spać i śnić, możesz mieć rozmaite sny. Sny, które możesz pamiętać. I takie sny, które możesz pamiętać, by o nich zapomnieć. Takie sny, przy pomocy których twój nieświadomy umysł jeszcze bardziej pogłębi to uczucie głębokiego wewnętrznego spokoju, by stało się takim sposobem funkcjonowania, który będzie zawsze obecny w twoim życiu. Także za każdym razem, gdy po prostu zamkniesz oczy i zaczniesz rozluźniać swoją żuchwę, zaczniesz rozluźniać swój język, pozwalając, by zarówno tamte głosy w twoim umyśle się wyciszyły, jakby obrazy odpłynęły gdzieś daleko. Od razu pojawi się ten głęboki, wewnętrzny spokój, który będzie się utrwalać i umacniać z każdym kolejnym oddechem, stając się częścią tego, kim jesteś. I gdy za chwilę zacznę powoli liczyć, od dziesięciu do jednego, chciałbym, żebyś zaczął lub zaczęła wracać do stanu pełnej świadomości, mając w sobie dziesięć razy więcej głębokiego wewnętrznego spokoju, dziewięć razy więcej optymizmu i przekonania, że poradzisz sobie z absolutnie wszystkim, z każdym wyzwaniem, Osiem razy więcej pewności siebie i wewnętrznej siły. Oraz także chciałbym, żeby twój układ odpornościowy stał się siedem razy mocniejszy, dając ci pełnię zdrowia, pełnię zabezpieczenia przed rozmaitymi chorobami, gdyż masz w sobie tę moc, która pozwoli ci cieszyć się życiem sześć razy bardziej. Pięć i poczuj nowy przypływ energii w swoim ciele. Cztery, zrobi się jasny i klarowny. Trzy, także gdy skończę liczyć, po prostu otwórz oczy, przeciągnij się i powiedz, czuję się fantastycznie. Dwa, półtora, jeden, jedna czwarta, jeden, jedna ósma i otwórz oczy. Witaj z powrotem. I jak się teraz czujesz? Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli te trzy filmiki Ci się spodobały, jak najbardziej zachęcam do udostępniania ich, a jutro zapewne nagram coś jeszcze. Dziękuję bardzo.